Witam serdecznie, z tej strony eZoja i przychodzę z energetyką na siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wybierz jedną z trzech kart. Zastanów się chwilkę, a ja daję podgląd na karty. Do wyboru jest karta numer jeden, numer dwa albo numer trzy. Jeżeli potrzebujesz dłuższego zastanowienia się, spauzuj teraz właśnie w tej chwili ten filmik, która karta do Ciebie przemawia, która Cię przyciąga, będzie tą Twoją odpowiedzią energetyki aury dnia na siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I odkrywam karty. Jeżeli wybrałeś, wybrałeś kartę numer jeden. Jest to karta Księżyca, emocjonalności, wrażliwości, kobiecej energii. E, tutaj może być troszkę trudniej w realizacjach, w działaniach waszych dnia codziennego, ale słuchajcie swojej intuicji, ona wam będzie wiele podpowiadać w ten środowy czas, jak działać i czynić, by osiągnąć swój cel, swój sukces. Może, może większa wrażliwość, um, większa empatia, empatia taka, emocjonalność, ciężkość w realizacji, <clears throat> ale jest do osiągnięcia. Słuchajcie swojej intuicji, by osiągnąć waszych, wasze zamiary. Jeżeli wybrałeś, wybrałeś kartę numer dwa, karta pięciu mieczy, sytuacji, które pozornie możecie wydawać się za wygraną, więc tutaj takie dążenie po swoje, po trupach, w cudzysłowie mówiąc, silne działania konkurencji, może osiągniesz swój cel, sukces kosztem innych, więc zwróć uwagę, czy to jest z tobą integralne, czy to jest dobre, świadome, bo możesz coś nieświadomie czynić, iść po wygraną, wykorzystując innych, też tak może być, to dzień w działaniu, w dzień w boksowywaniu, prze, przepychaniu się, by osiągnąć swój, swój cel. Możliwy do osiągnięcia, ale czy warty zachodu kosztem innych? Zastanów się. Jeżeli wybrałeś, wybrałaś kartę numer trzy. Hmm. Karta pośpiechu, szybkości, działania, rydwan. Tak wygląda karta rydwanu w tej talii. E, troszkę niepozorna, inaczej wyglądająca niż w standardowych kartach Waite'a. Niemniej jednak e, postać opiera się na swoich skrzydłach. I teraz ma możliwości wyboru w lewo albo w prawo. Tak i ty się zastanów, którą drogą chcesz podążać i działaj, realizuj, bo ta prędkość będzie wielka. Będzie przyspieszenie nagle w akcji, w zależności, którą z dróg wybierzesz. Dużo możliwości przed tobą stanie otworem. Zatem wykorzystuj swoją szansę, łap to, co twoje i taką energię i, i marzenia, po które mogą się teraz nagle okazać, że możesz sięgnąć. Łap to, co twoje, szybkość akcji, działania, realizacji, ale uważaj w tej całej prędkości, żeby gdzieś się nie potknąć, żeby nie złapać mandatu, bo to jest niewskazane w całej prędkości. Łap okazję, działaj, realizuj. Wielowymiarowość w działaniach, możliwości pójścia po swoje. No i teraz, obojętnie jaką kartę nie wybrałeś, życzę miłego dnia, pogodnej środy, niech się spełnia i wypełnia to, co twoje. No a my widzimy się w środę o godzinie dwudziestej na czytaniach dla każdego znaku. Pozdrawiam, eZoja.